Cześć, witajcie, z tej strony Queen K, witam Was w pierwszym odcinku z nowej serii Before Exit Gas Station. To produkcja studia Take It Studio, która samodzielnie pełni też rolę wydawcy. Gra na Steamie pojawiła się dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego piątego. W tej grze wcielamy się oczywiście w pracownika przysłowiowej stacji benzynowej, który nocą będzie musiał zadbać o zamknięcie wszystkich spraw, takich jak zamknięcie sklepu, wyeliminowanie wszystkich anomalii, no i uniknięcie niezadowolonego szefa. Co ciekawe, w grze czeka nas ponad czterdzieści scenariuszy, logiczne zagadki i tajemnice do odkrycia. A to wszystko z czterema możliwymi zakończeniami gry. Czyż to nie brzmi intrygująco? Moim zdaniem na pewno. No i z tego miejsca chcę podziękować ekipie keymailer za klucz do gry. Dzięki temu mogę sobie w tę grę teraz z wami pograć. No to dobra, kochani, lecimy w takim razie na stację. Rozpoczynamy nowy dzień, tydzień pierwszy.
Finally, my orientation day. The task list is right here.
Przede mną lista zadań. Yy, co to? Uuu, jakaś miłość. Ciekawe, kto to? Dobra, lista zadań. Wytrzyj plamy na podłodze, opróżnij pełne kosze, wyrzuć wszystkie śmieci, uzupełnij rolki papieru i worki na śmieci, zgaś wszystkie światła w środku i na zewnątrz, zamknij wszystkie drzwi i kabiny toaletowe, obróć tabliczkę na drzwiach wejściowych, wyjdź ze stacji tylnymi drzwiami. No, dobra.
So slippery. The mop is waiting for me in the toilet.
Okej. Jest mop. Zaczniemy od wytarcia wszystkich plam. Gdzieś jeszcze są jakieś plamy? Chyba
They used all the toilet paper already? I should get some new rolls.
nie, dobra. Tu mamy dać papier toaletowy. A to obok to chyba są worki na śmieci. No tak, oczywiście. <laughs> A, i mamy od razu zamknąć kabinę. No to dobra, to jak to zamkniemy kabiny. Tutaj kosz mi nic nie pokazuje. A bez sensu, że ja nie mam jakiego, i tego jakiegoś worka na śmieci, tylko pojedynczo wszystko muszę... A, dobra, tu już jest chyba pełny kosz. Gdzie ja mam to wywalić?
O, dobra, widzę. Jest jakiś...
Now I gotta get a new bag for that bin from the storeroom.
Okej, a ten jest okej. E, powiem wam, fajnie to wygląda. Nie? Dobra. Aha, tu trzeba będzie nowy worek. Tu nic. Tu co jest? Uuu. O, o, tu też jest jakiś...
Awful smell. I should get this trash to the dumpster outside.
Tu też jest worek, dobra. Do wymiany, czyli dwa worki musimy założyć. Tu jest jakiś kosz? Nie, tu nie ma. To jeden był tu. Fajnie to wygląda. Tu jakiś warsztacik samochodowy. Okej, tu nie ma nic do posprzątania. Zamkniemy i zgasimy od razu sobie światełko. I ten drugi kosz był tu. Tu jest wszystko ładnie posprzątane. Cyk, dobrze, to zamkniemy. A tu nie chcieli nic. I trzeba było obrócić tabliczkę. O, nie, dobra, to jest w środku. Haha. Gdzie jest outside? E, patrzcie, okna są funkcjonalne. Ale fajnie. Dobra. Dobra, tu też wygląda posprzątane. Czy ja muszę coś z tych półek też pilnować, czy niekoniecznie? Aha, tu się światło gasiło. Zgaś wszystkie światła w środku i na zewnątrz. O dobra, to prawie wszystko mam z listy zrobione. To tu... O! A! O! Latarka jest. Czemu nie? Mi pokaz... nie zaznaczyły się, że zga... A, dobra. Nie zgasiłam wszystkich świateł. No i teraz. I wyjdź tylnymi drzwiami. No i elegancko. Eee, nie jest to takie złe. Ja myślałam, że my będziemy, wiecie, obsługiwać też klientów i tak dalej, i tak dalej. A to zdecydowanie jest takie e, trochę samouczek sprzątania.
At least they only mess up around the station. I don't want the animals to get involved.
Twój okres wdrożenia dobiegł końca. A teraz każdy dzień przyniesie nowe wyzwanie. Bądź ostrożny, miej oczy szeroko otwarte na cokolwiek odstępujące od normy i zawsze pamiętaj, aby pozostawić stację paliw w nienagannym stanie. Ukończ siedem dni pracy, a awans będzie twój. A jeśli uwalisz trzy, będziesz musiał szukać <laughs> nowej. O nie. Nie, lepiej nie. Postaram się nie uwalić. No ale dobra, nie mamy już checklisty, więc teraz musimy pilnować o, wszystkiego sami. Dobra. No to co? Najpierw może yy, pamiętamy o sprzątaniu, nie? Ej, niepoodkładane dystrybutory. A jakby tak dystrybutor wywalił się i roz, rozwaliło się coś. Okej, czyli tu zostały plamy. O. Chyba kostkarka powinna być, kurde, zamknięta. Nawet bramy są w... O! To auta tu nie było. Co za wieśniak nie zamknął szafki, prawie bym łeb rozwaliła. A w poprzednim dniu nie było rozwa- tych. Możemy poszukać, co tu jest, patrzcie. Ciekawe, czy niezamknięte drzwi szafki liczą się jako y, anomalia. O, tu też są otwarte. He, ciekawe. O, dobra, kosz. I tu też kosz. On wcześniej nie... nie śmierdział. Ciekawe. No dobra. A czy tu są jakieś śmieci na ziemi? Nie, tu nie ma, tu nie ma. Tu nie ma. Nie ma. Dobra, weźmiemy mopa. Okej. Odłożone. Te śmieci tu wzięłam. Tu jest... Aha, to nie jest jako śmieci. Ma nic. Zamknięte. Dobra, to wygląda na to, że na zewnątrz mamy wszystko posprzątane. To zrobimy sobie tak, cyk, cyk i od razu zgasimy tam światło. No. Okna patrzyłam zamknięte. Idziemy, odłożymy mopa. Tak. Papier jest, papier jest, tu jest śmiecik.
To tu było? Co za graffiti jakieś dziwne, dobra. Zamknąć kabiny. O, śmieci. A, patrzcie, ja to muszę umyć. Ale robota. Właściwie wydawało mi się, że tego graffiti tu nie było wcześniej. Ja tak się, powiem wam, nie przyjrzałam. A czy lustra też się myje? Lustra się nie myje, dobra. Okej. Się upewnię, czy na pewno tu wszystko. Teraz zobaczę, czy tutaj czegoś jeszcze nie napaskudzili. Tutaj chyba nie ma nic napaskudzone i chyba tu jest posprzątane, dobra. No i dobra, tu też jest wszystko w porządeczku. Nie mam tu worka na śmieci, widzicie? Ale byśmy za... zarobili, nie? Cyk. O, i teraz, ale chyba na polu też wzięłam przecież. No. Teraz. Okej, okej, okej. Aha, dobra. I teraz musimy tu gasić. Wow, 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 ciemność. Tu coś jest? Chyba nie. I kurde, powiem wam, tak się teraz zestresowałam, że idę się jeszcze sprawdzić wszystko. Tu jest, tu jest. Dobra, pozamykane, pozamykane. Dobra, nie no, bez przesady, kurde, chyba wszystko zrobiłam. Idziemy.
Cisza, spokój, nikt mnie nie atakuje, więc chyba wszystko jest okej, nie? Tak to wygląda przynajmniej. Myślę, że gdzieś bym dała jakąś informację, że coś jest nie w porządku i... Wow.
Nothing bad will ever happen here if I follow safety regulations.
Co tu jest tak ciemno? Czemu tu są gaśnice? Co tu jest tak ciemno? Matko, i drzwi otwarte na oścież. Ale jazda. E, I co? I moje zadania będą polegać w sumie tylko na tym, żeby im tu właśnie sprzątała? Ale bez sensu. No dobra. To na zewnątrz jest posprzątane. Worka ode mnie nie chcą. Zgasimy światełko. Latarkę też mogę wyłączyć. Papier, papier. A. Kibel brudny. No i jak tam mam A dojechać, no. Ale się to dziwnie steruje. Dobra, graffiti na ścianie nie ma. A, nie ma papieru. Tu był. Ej, ale mam Alzheimera. Okej, dobra. O, i teraz tej gąbki tu nie ma. Ciekawe. No i co? I tu też e, okna otwarte. Nie zauważyłam. Teraz mi przypadkiem tak mignęło. Tu też kosz nic. Tu kosz jest. No to dobra, wygląda to spoko. A tu? O, to się wyjebało. A, gaśnicę muszę porozkładać. No dobra. Jedna. Tu widziałam jeszcze jedną. Jedna tu. Druga. Czy tu chcą gaśnicę? Tu nie chcą.
Druga. Widziałam jedną. Trzecia. Okej. I jeszcze gdzieś muszę dać dwie. Tu. Gdzieś pewnie znowu po drugiej stronie jest jeszcze, nie? Albo nie. To gdzie jest na nią miejsce? Hmm. Ty. W kibelkach raczej nie, nie? Ha. No ciekawe. Hmm. Ale coś czuję, że ta jedna też gdzieś musi iść. Ale zabijcie mnie, nie widzę. Dobra. Widzę. Okej, no to wracamy. Posprzątane, posprzątane. Nie ma plam, nie ma ten, tam zamknęłam, tu zamknięte, tu zamknięte. Dobra, cyk. Wow. Okno. Okno, okno, światła gaszę. Też się to wywaliło. Tego nie zauważyłam wcześniej. Dobrze, że się wróciłam. Ej, samo na radę posłuchać, patrzcie. Światło.
No i dobra. Wychodzi na to, że wszystko. No i kolejny dzień. Dobrze mi idzie. Ale wiecie co? Myślę, że będziemy sobie takie robić... Wow! Co zrobiłam? Skrzynki garażowe prawidłowo. <gasps> Nie ułożyłam.
Nothing bad will ever happen here if I follow safety regulations.
Ale jazda. Przeoczyłam jakąś skrzynkę garażową. No to... To czekajcie, zrobimy to... Przynajmniej spróbujemy szybko zrobić raz jeszcze. Czy znowu są te gaśnice do rozłożenia? Są. Wybaczcie krótką przerwę, musiałam szybko telefon odebrać, ale już jestem. Dobrze, to zacznijmy z tymi znowu gaśnicami. Rozłożymy to tak, jak to powinno być. Wow, utknęłam w drzwiach. Tu jedna. Coś roz... Coś... Coś poszło nie tak z skrzynkami garażowymi. Tu jest czwarta. Ale jazda. Przez tą jedną skrzynkę dostałam opiernicz od szefa. Dobra, sprzątnięte. Sprzątnięte papier jest. Plam nie ma, kosz nie ma, woda zakręcona, ewentualnie.
Szybkie okna. Na polu sobie już zgasimy. Okej, okej. My tu też zgasimy. Tu jeszcze jedną tą, nie zdjęcie, tylko gaśnicę. I chyba, i chyba teraz wszystko. Dobra, tak to wygląda. Najwyżej to opiernić jeszcze raz, nie? Dobra, tu mamy okna zamknięte, światło zgaszane na polu. Polu na dworze. Czy na dworze, czy na polu, czy na kurde zewnątrz. Tak dużo razy można powiedzieć, nie? No i dobra. Okej. No, tym razem się udało. Dobrze, ale tak jak mówię, będziemy sobie robić krótsze odcinki. Tak więc ja dziękuję Wam ślicznie za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał, tak więc dajcie znać, myślicie o grze. Ale w komentarzu moi drodzy nie spoilerujcie, proszę. Jeżeli już graliście w tą grę. Komentarze, łapki w górę. Pamiętajcie także o subskrypcji mojego kanału. Tak więc dzięki serdeczne, widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!